Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that style jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony Taksi Z R T, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. E, kochani, dzisiaj na kanale będą dwa jeszcze filmiki, albo jeden, dokładnie nie wiem, tak czy inaczej będzie to dość ważne, także serdecznie wszystkich zapraszam. Dobra, e, żeby nie przedłużać, żeby nie walić tam w bambulo i tak dalej, e, niestety, słuchajcie, musimy przerwać, kurczę, e, pracę, gdyż chcemy... E, Gdyż chcemy... A i tak zarobiłem za siedem godzin, no to fajnie, fajnie. Ehm, dobra, wbijamy do gildii. Siemaneczko, pozdrawiam. Nagrywam. E, gdyż chcemy oczywiście normalnie robić misję, słuchajcie, ja ustawiłem tak, bo myślałem, że wcześniej nie wstanę, jednak, słuchajcie, północy dzisiaj nie mogłem spać. E, no ale dobra, e, odpalamy sobie treny e, i będziemy robić tak. Na początek lumpeksior odświeżamy sobie, bang, gżdynks. I walimy. I co jest? No i nic nie ma fajnego. Szkoda. Dobra. W takim razie zdejmujemy rzutki i atakujemy kogoś na zadankach, na ligówkach oczywiście. O, właśnie! Słuchajcie, prawie zapomniałem. Prawie zapomniałem, słuchajcie, mamy Who You Gonna Call? E, mamy już, słuchajcie, skończony event, event właściwie Ghostbusters jest w tym momencie skończony. No i bang! No i słuchajcie, możemy sobie wybrać. No oczywiście chyba nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wybrać naszego e, Slimerka. Bo, wow, znowu wszystko mamy. Dzięki za pomoc, duchy są bezpiecznie załadowane. Star Puff Marshmallow Man upieczony, a Ecto One zatankowany do pełna. Wszystko już załatwione, jeśli myślisz o karierze pogromcy duchów, wiesz, do kogo dzwonić. A stos- stosowny strój pogromcy duchów możesz kupić spod lady. <laughs> Haha, okej, spoko. No to twoje nagrody. Wybierz z trzech przedmiotów ten, który chcesz otrzymać jako nagrodę. Oczywiście, no będzie to Slimer, e, nic innego, słuchajcie. Myślę, że no nie mógłbym wziąć. E, no i teraz pytanie, bo słuchajcie, m, gdzie on jest? Gdzie on jest, ten Slimerek mój fajny? Gdzie on? A, pewnie mam tutaj w tym. Tak jest, dobra, widzę, że go mam i bierzemy go. Yy, słuchajcie, zaraz wam, zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Yy, tylko rozdamy sobie jeszcze statystyki. Yy, słuchajcie, mój zwierz ten, już ten Slimer na pierwszym poziomie daje mi więcej e, statystyk niż Drago Z R T na trzydziestym. No ale nie ma on rozpieszczenia i oczywiście e, nie ma mm, ucieczki spod łopaty, a to by nam się bardzo przydało. Także sprawdzamy, na przykład ten ma rozpieszczenie, słuchajcie, i musimy to rozpieszczenie mu strzelić jak najszybciej. By się przydało mu strzelić to rozpieszczenie.
Zobaczcie, patrzcie. Idealny pecior. Oskar to jest idealny pecior, słuchajcie, ma wszystko naraz, nie? Spoko, dobrze wiedzieć. E, to tak czy inaczej, słuchajcie, e, trzeba będzie wbić dla naszego Slimerka e, dwu, dwudziesty poziom? Nie. Trzeba będzie dla naszego Slimerka, coś tak czuję, że najpierw dla Oskara trzeba będzie wbić dwudziesty. A zobaczymy, poczekajcie. Naucz towarzysza nowej umiejętności. No i mogę, mogę sobie wybrać. Mhm. Czyli w ten sposób, tak? Dobra, tylko co najpierw? Ucieczkę czy rozpieszczenie? Bo niby mogę sobie wybrać w tym momencie i sobie zmienić na coś. Ale to mi niewiele da. Dobra, słuchajcie, na razie ekspimy Slimera tak jak jest i trzeba się tego będzie trzymać. E, oczywiście teraz już mogę z powrotem wrócić do e, trybu robienia misji z, e, słuchajcie, zgodnie z moim, e, w tym, zmysłem bohatera, gdyż e, ostatnio zaniechałem tego troszeczkę, bo musiałem e, robić, słuchajcie, event, tak? Więc jakby na to nie patrzeć, nie, nie wciskałem, żeby mi tam dawało jakieś, e, jakieś super goldy, bo skupiliśmy się na evencie, no. Adrian rządzi, pozdrawiamy. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Oczywiście atakujemy, zdobywamy punkty ligowe i hajs, za który będziemy mogli, słuchajcie, później wydać sto milionów na jednym odcinku. Ale to jeszcze trochę potrwa. Ale bądźcie cierpliwi, bo wierzę, wierzę, że słuchajcie, będzie niezła jazda. E, dobra, Rościniak. Rościniak pokonany. Pięknie. Dobra, cztery punkty ligowe poszły dla mnie. No i szukamy dalej. Tym razem możemy sobie zaatakować albo tego, albo tego. Dobra, zaatakujmy sobie Patryka, mojego imiennika, pozdrawiamy serdecznie. Widzę, że ktoś tutaj te, te już pewnie pół serwera ma slimery, więc, e, więc spoko. E, I generalnie fajnie, że jest taka akcja, że nie trzeba tego kupować, tak? Mimo wszystko. No i super, no mnie, mnie to cieszy na przykład. Zawsze te cztery dychy zostają w kieszeni. Dobra. Lecimy dalej, oczywiście atakujemy serdecznie i pokonujemy wszystko, co się da. Dobra. Kolejny, trzeci ataczek, oczywiście udany. O, tu mi się treniol skończył. O, no i witamy oczywiście wszystkich jeszcze raz. <laughs> A, Damianero, ty trollu. Siemaneczko, siemaneczko wszystkim. Dobra. Yy, trening zakończony. No i lecimy. Dobra, teraz tak. Zeróweczka. sto osiemdziesiąta dziewiąta, sto osiemdziesiąta dziewiąta pozycja. No, ładnie. I dwieście pięćdziesiąty piąty poziom, słuchajcie, też całkiem, całkiem. Dobra. W tym rankingu już tam troszeczkę podskoczyliśmy.
Dobra, e, a słuchajcie, trzeba zmienić nazwę, to nie jest Slimer, to jest ek-, Ektoplazma Z R T. No, o tak, słuchajcie, Ektoplazma Z R T, a nie jakieś tam pierdoły i inne, kurcze, szeremere bere bere, nie? A, dobra, teraz tak, dobra, wiecie co, damy mu tą umiejętność od razu z Draksia. E, zrobimy tak, gdyż no jest to nam potrzebne, słuchajcie, nawet bardzo potrzebne, chociaż nie wiem, czy nie poczekać trochę. Nie, dobra, na razie to zostawmy. Na razie, słuchajcie, to zostawimy. Eee, no i... Nie, dobra, dobra, okej, okej, słuchajcie, dobra. Nie ma się, nie ma się co bazgrolić, nie? Bierzemy to i po prostu i koniec. I teraz, słuchajcie, tylko rozpieszczenie będziemy musieli jakieś zakupić. E, ale oczywiście będę musiał wcześniej wbić Oscarem e, dwudziesty poziom. Dobra, w takim razie ja się przerzucam na Oscara, może najpierw. E, I będziemy teraz Oscarem cały czas bić poziom. E, to zajmie jakieś, podejrzewam, dwa dni, e, żeby znaleźć odpowiednią, e, słuchajcie, ilość doświadczenia w misjach. E, no i nie tylko oczywiście. Dobra, zdejmujemy sobie wszystko, co daje siłę. Zajmijmy, mo-, zacznijmy może od takich, o, bardziej rzeczy, które dają troszeczkę więcej. sto pięćdziesiąt pięć zdejmujemy. E, to sobie też zdejmijmy. sto dziesięć. No i pięćset powinno wystarczyć. Oczywiście rzutki musimy nałożyć, bo w przeciwnym razie nie wygramy. E, no i tak, no i mamy do zrobienia ile zadań nadzwyczajnych? cztery, dobrze mówię? Tak, cztery zadania nadzwyczajne. No i oczywiście lecimy, no. E, dobra, jedyneczka, jedyneczka, ochrona studia dojechana. Lecimy dalej. No, widzę, że tutaj, o, Ru-, Rudy Del Torso, ziomeczek dobry jest, nie? Dobra. O, mamy i Black Mamba. Black Mamba, lecimy dalej, kochani. Czwóreczka, Fara Yesterday. Mamo, możesz nie, nie szeleścić, gdy nagrywam teraz? Zamknąć drzwi i opuścić, opuścić ten pokój? Dobra, atakujemy dalej. Na razie wszystkie wygrane. Szósteczka. Mama, mogłabyś? Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. I cały czas jest w miarę sprawnie, wszystko pięknie, elegancko wchodzi. A czy uda nam się dzisiaj na dziś wbić mu chociaż piąty poziom? Znaczy teraz w sensie, nie? Bo dzisiaj to podejrzewam, że mu dziesiąty nawet wbije. E, mamo, możesz zamknąć drzwi na odcinku? Dobra, moja mama jest troszeczkę z brakiem kultury niestety związana, no ale musicie, musicie wybaczyć. Nie każdy umie od, od zamykać drzwi. Dobra, e, lecimy dalej. E, co jest? Pani ze służb bezpieczeństwa. Już myślałem, że słuchajcie, coś się zbugowało, bo przez moment nie mogłem zaatakować. Ale dobra, e, lecimy dalej. O, będzie czwarty poziom zara. Zara będzie czwarty poziom. O, kosmita, już, już jakieś kosmity, słuchajcie, tutaj są. O, nasz, nasz de, der Freund, kurczę. E, di-, dildo. Dildo with with um, shoulders and hands. E, dobra, mamy wbity poziom. E, I trzeba teraz założyć odpowiednie rzeczy na siebie i sprawdzić, czy tamte nie są gorsze. Bądź lepsze. O, na przykład, chociaż nie, bo tutaj mam plus jedenaście. Niby, no dobra, załóżmy to. Załóżmy to, no niech będzie. Minus dziewięć, no dobra, no na plus na tym wyszedłem ostatecznie, co nie? Eee, tylko, że teraz, o, plus cztery, dobrze, i, z-, i zabiera siły, to jest, jest super. Mm, dobra, pięknie. Eee, to odejmuje siły. Eee, słuchajcie, wiecie co, ja może na chwilę przerwę nagrywanie i po prostu wrócimy, jak tutaj się wszystko ogarnie. E, także do zobaczyska za chwilę. Jeszcze sprzedam tutaj ostatnie rzeczy. I, i po prostu do zobaczyska zaraz, żeby, żeby słuchajcie, tych szumów wszystkich nie było. Także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że nikt mi już nie będzie przeszkadzał na dzisiejszym odcineczku. Wy, wy pewnie też macie taką nadzieję. E, dobra, e, ja tak, o, w ogóle zdobyłem maseczkę nową. Kurczę, trochę siły daje, ale dobra, zakładamy ją, mm, bo to jest do butów, słuchajcie. Minus czternaście mam teraz na masce. Czyli to trzeba będzie wymienić, tak czuję, że to trzeba będzie wymienić. Oczywiście jedno zadanie, słuchajcie, bohaterski czyn został zrobiony, mam plus dwanaście z tego. Kurczę, wszystko daje nam siły, kurde, no nie za dobrze, nie za ciekawie. Będę szczery, no ale dobra. E, zdejmujemy całą siłę, całą siłę, słuchajcie, zdejmujemy z siebie. Um, tu jest sto pięćdziesiąt siedem, no i dobra, i tak może chyba zostać. Dobra, no to lecimy, no. Zadania nadzwyczajne i oczywiście lecimy, kontynuujemy, atakujemy, bez przerwy napieramy, słuchajcie, dobra. E, I mamy teraz siódemeczkę. Technik kosmita, słuchajcie. I jeszcze dalej. Ósemeczka. Facet z kosmicznych służb. No proszę, słuchajcie, ale te nazwy wszystkie są takie przebajeczne, że to jest jazda niezła. No i słuchajcie, no co, nasz zwierzę wbija poziom cały czas, w miarę dobrze mu to idzie, to, to, to dobrze. dwieście osiemdziesiąty pierwszy poziom szef kosmitów, dobra. No i mamy jedno zadanko zakończone, właściwie to już chyba drugie, tak? Dobrze mówię, tak, to już dwa zakończone mamy łącznie. E, znowu siła, słuchajcie, zobaczcie, no znowu siła, mam jakiś po prostu pech. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. E, lecimy dalej i już, kochani, jedyneczka. Dwójeczka. Zaciekawieni turyści. Ładnie. Ale my nie poddajemy się, słuchajcie, lecimy dalej. Sumienny wartownik, również w trymbol szybki. O, pora na Montera. Monter dostał w trymbol. Dobra, e, piąteczka. Słuchajcie, nie wiem jak wy, mnie się zdaje, że e, powinni, słuchajcie, dorobić trochę tych zadań nadzwyczajnych, żeby po prostu troszeczkę więcej tego było.
Zredukować kilka bugów i by było w porządku, słuchajcie, bo w przeciwnym razie, no, e, słuchajcie, co odcinek praktycznie robimy te same zadania nadzwyczajne. E, no, no nie ma takiego urozmaicenia, no moim zdaniem powinno być troszeczkę więcej tego. E, no nie wiem jak waszym, no, też nie chcę tutaj mm, mówić za wszystkich, prawda? O, brak miejsca w inwentarzu. No ale to już był ostatni, słuchajcie, ostatnia itemka, którą musieliśmy kupić, także myślę, że w porządku. E, dobra, no i mamy to. Okej, no i zostało nam jeszcze jedno zadanko nadzwyczajne. E, tutaj odpalimy sobie kolejną misję, oczywiście na hajsior, bo zbieramy teraz hajsior. E, minus dwadzieścia dziewięć, dobra, to się na razie nam nie przyda. Bo ja tutaj chyba nie mam nic, nie mam nic, okej. Mam tam jeszcze rzutki, w razie gdyby mi się skończyły, mam nadzieję, że się nie skończą. Słuchajcie, bierzemy, ale kolejna itemka na siłę, kurczę, coś jest, coś jest nie tak, słuchajcie, dzisiaj wszystko nam się trafia na siłę, no. Kompletnie wszystko. O, ale tutaj, tu już jest w porządku, no bo odejmuję siłę, to jest gites. A, minus jeden to nie. Minus dziewięć to też nie. Minus czternaście, minus jedenaście, no i minus dwadzieścia jeden. Co by z tym zrobić teraz? Aha, bo to jest ultimatywny, tak? A, dobra, ja ultimatywnego nie mam nawet części, bo to jest stereotypowy. Tak jest i no nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Yy, dobra, to zdejmujemy jeszcze raz. Tu jest czterysta, tu jest czterysta, prawie pięćset. What the hell is that? Yy, dobra, nieważne. No i możemy atakować, no. Aha, no i broń musimy jeszcze zdjąć, żeby lecieć na samych rzutkach. E, dobra, no to lecimy dalej, słuchajcie. No i nasz zwierzu będzie miał na sto procent piąty poziom, już nawet za chwilę, chyba po tym, no właśnie, nawet po tym, e, po tym przeciwniku. Dobra, ale słuchajcie, na przykład jak zrobili, co tu się programuje, to już zaczyna wszystko fajnie wyglądać, nie? Jak dla mnie, e, te wszystkie roboty i tak dalej, e, dla moim zdaniem, no są super. E, ale no powinno być tego no nieco więcej, przynajmniej e, ja tak uważam. Dla mnie też by było spoko, bo słuchajcie, jest jakieś ur-, urozmaicenie, jest tego więcej, tak? E, no i tyle. E, dobra, ósemeczka. Robot odkurzający. Uff. Uff. Przepraszam, przepraszam najmocniej, słuchajcie. Ach, kurczę. Tak jak mówię, poszedłem dzisiaj naprawdę późno spać, nie mogłem spać całą noc, także yy, wybaczcie mi te, te ziewy wszystkie i tak dalej. Dobra. E, Okej, no i mamy dalej. No lecimy, słuchajcie. czterdzieści, kolejna misja odpalona. E, czy tutaj coś, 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 coś. E, to i to mogę zrobić. O, przerobionych przedmiotów. Ale to mi się zwróci tylko za przerobione przedmioty w sumie. Mm, zaraz zobaczymy. E, dobra.
Na początek zakładamy wszystko i za chwilę będziemy sprawdzać, co jest warte, żeby to trzymać, a co, co nie jest warte. Ja tu widzę, a minus jeden, ale siłę odejmuję, słuchajcie, dużo siły odejmuję, także propsujemy. I generalnie jest w miarę spoko. Dobra. No mamy już, słuchajcie, trzydzieści siedem y, milionów już, także jest w porządku, jak najbardziej. Tutaj nam siły, dobra. Y, to trzeba odświeżyć, słuchajcie, odwirujmy to, bo to, to jest w ogóle nieprzystosowane do, do, do bycia y, mi pomocnym, dobra. No ale z drugiej strony też tutaj by się przydało odświeżyć to, żeby z tej siły no nie mieć tysiąc osiemset, nie? No to jest moim zdaniem troszeczkę za dużo. Dobra, no i tutaj z tego zjedziemy. I udało się? Dobra, udało się. I tak możemy na razie zostawić na, na nasze statystyki, jest w miarę w porządku. Dobra, teraz y, kupmy sobie jakąś temkę, no kompletnie jakąś najtańszą. No i zobaczymy, ile będzie kosztować nas przerobienie. Aha, tyle. No dobra, no ale zróbmy to. E, zróbmy, słuchajcie, te cztery przerobienia. Co prawda, no nie opłaca się to ani ekologicznie, ani w żaden sposób. No ale dobra, no postanowiłem, że zrobię. Żeby robić coś było chociaż na odcinku, to, to po prostu zrobimy sobie ten jeden telefon alarmowy. E, bo tutaj, słuchajcie, trzy, cztery razy chyba było y, trzeba zrobić to. I mamy czwarty raz. E, pięknie. Dobra. E, oczywiście tak, telefon alarmowy mamy zakończony. Tutaj za energię oczywiście też mi gdzieś tam e, zakończy za, za jakiś czas. No to możemy sprzedać. No i generalnie wyszliśmy coś, coś koło na zero, albo może i nawet, y, nawet troszeczkę w plecy. E, dobra, pomagamy oczywiście wszystkim, jeśli chodzi o prośby, słuchajcie, ja zawsze pomagam wszystkim, ja jestem zdania, że jak sobie pomagamy nawzajem, to wyjdziemy wszyscy na tym na plus. E, dobra, żadnych zadań nadzwyczajnych nie ma już, e, wspomagacze też już są wszystkie w miarę ogarnięte, e, drużyna też jest w miarę spoko ogarnięta, słuchajcie, mamy e, dwie trofki na energię, no i dzisiaj zdobędziemy e, trzecią, bo mocarni, czekajcie, czy mocarni z nami wygrają? Aha, bo mocarni chcą stracić teraz. Tak czuję. Chociaż czekajcie, my jesteśmy od nich, nie no, jesteśmy lepsi, dużo lepsi od nich. E, więc tutaj będzie z wygraniem, myślę, że nie będzie e, problemu żadnego e, z mocarnymi, ale jest jeszcze e, atak na jedną drużynę, za chwilę wam to pokażę. E, także spoko. Dobra, jeszcze dwie sekundy, słuchajcie, dwie sekundy musimy poczekać. Dobra, mamy to, Flejtuch został pokonany i bierzemy kolejną misję, pięknie. E, I sprawdzamy, dzisiaj o godzinie dwunastej, tak, dobra.
E, I co tutaj mamy? O, proszę, to sobie weźmiemy jednego trenka chyba od panów, czy nie weźmiemy? Jak myślicie? Damy radę, czy nie damy rady? E, zobaczymy ich statystyki może. dwieście trzydzieści... Nie, no powinniśmy dać. Nawet, słuchajcie, z y, tym minusem e, straconych, słuchajcie, e, strofek, czyli minus wejścia z tych, to i tak powinniśmy dać radę do statystyk. No dobra, słuchajcie, trzeba czytać, e, trzeba czytać wiadomości. Przepraszam, że dzisiaj jestem taki nieogarnięty, ale naprawdę, już słuchajcie, musiałem wam to nagrać, bo jużście byli na mnie źli, a my nie chcemy się złościć, prawda? No. E, nagrywasz, pozdrów, jeśli tak. Oczywiście, że nagrywam, pozdrawiam Patryczko. E, Cleaver, pozdrawiam, ja pozdrawiam również. Siemanko, pozdro, D F G G, pozdrawiamy. Serdecznie oczywiście. Furious Destroyer. Siemka, pozdrowisz i pokaż postać. Z góry dzięki. Z postaci nie pokażę, ale jednak pozdrawiam, pozdrawiam. Karolinka Kuba z R T. E, słuchaj, e, ten kod będzie działał tylko i u ciebie. Przy, e, niestety to tak działa, słuchaj. Znaczy niestety, to dobrze, że to tak działa, nie? E, trzymaj się i pozdrawiam. Czego nie mogę się zalogować z R T Game? Słuchajcie, Z R T Game został zamknięty. Ja dzisiaj też powiem troszeczkę na właśnie jednym z tych filmików, których wrzucę potem. E, jesteś taksi, który nagrywa na ty? Tak, to ja, to ja. Nawet mogę podwieźć na ty. E, pozdrów na odcinku, Zbigniew Stonoga Junior <laughs> Pozdrawiamy. Bardzo fajny nick, bardzo fajny nick. Jestem twoim fanem, oceń staty. Nie oceniam staty na odcinkach, pozdrawiamy. Oceń moje staty i znowu to samo, słuchajcie. Dobra, e, usuwamy wszystkie wiadomości, oczywiście nie usunie nam żadnej, bo słuchajcie, to już się zbugowało i te, jak, jak mam cztery tysiące pięćset czy sześćset wiadomości, to, to już tak zostanie, po prostu ich jest już taki multum, że no, no, no nie wiem, ja bym musiał na, do supportu napisać, żeby oni mi w bazie danych wyczyścili te wszystkie wiadomości. No ale teraz nie jestem w stanie nic zrobić, słuchajcie, dobrze, że ta skrzynka nie ma żadnych ograniczeń, bo ja tutaj bym, kurczę, nie mógł otrzymywać wiadomości od was. No ale z tego co wiem, to nie ma, <laughs> mogę się mylić. Zaraz później będzie, że słuchajcie, e, no w ogóle nie mamy, kurczę, miejsca i nie dostajemy żadnych wiadomości. E, dobra, kochani, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Jeszcze raz przepraszam, że tak dzisiaj zamulałem. Postaramy się to nadrobić w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, Taksi Z R T, siemaneczko.